Jest szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Powstańcy z Mokotowa odzyskują łączność ze Śródmieściem. Trwa rzeź Woli. Niemcy mordują trzydziestu redemptorystów z parafii świętego Klemensa na Woli. Redemptoryści do końca służą ludności cywilnej. Walcząca Warszawa podzielona jest na trzy okręgi. Grupa Północ obejmuje Stare Miasto, Żoliborz, Kampinos i rejon cmentarzy. Śródmieście jest połączone z Powiślem i Czerniakowem. Grupa Południe obejmuje Mokotów wraz z Sadybą oraz Lasy Kabackie i Chojnowskie. Na Powiślu załoga elektrowni nieprzerwanie wytwarza prąd dla walczącego miasta, a jednocześnie broni pozycji na Wybrzeżu Kościuszkowskim. W Śródmieściu zaczyna działać harcerska poczta polowa, którą kieruje podporucznik harcmistrz Przemysław Górecki-Kuropatwa. Na Starówce w katedrze polowej odbywa się msza święta, a po niej defilada oddziałów powstańczych na ulicy Długiej. Mówi Władysław Roman Krzesław. Poszedł do powstania w wieku dwudziestu siedmiu lat.
Niemcy budynek podpalili, my wyglądamy za barykadę na ulicy Mokotowskiej, Plac Trzech Krzyży i teraz problem. Podpalili i uciekli, podpalili i są. No to pułkownik mówi, to trzeba sprawdzić. Trzeba wyskoczyć za barykady, jak będą strzelać, to są. No to kto? No to my z bratem, powiadam. Wyskoczyłem, brat zobaczył zabitego Niemca w alejach, tam kawiarnia ujazdowska stoi do tej pory. Zaczął mu oglądać dokumenty, wziął karabin, ładownicę, daje mi do podtrzymania, ale krzyczy, ty, to moje. Dom się ciągle pali. Pułkownik Sławbor zorganizował sznur ludzi do gaszenia, a my biegamy, szukając i Niemców. Niemców nie było, okazuje się, się wycofali, a potem szukając broni.
W Pruszkowie Niemcy zakładają obóz przejściowy dla ludności cywilnej ewakuowanej ze stolicy Dulag sto dwadzieścia jeden. Przez obóz przejdzie ponad pół miliona warszawiaków ewakuowanych z walczącej stolicy.
Warszawo, walcz!